Prawo i Sprawiedliwość do wyborów w Szczecinie podchodzi nad wyraz poważnie, o czym świadczy fakt, że partia jako pierwsza rozpoczęła prezentowanie swojego programu wyborczego. Pierwszy temat to sprawy komunikacyjne w Szczecinie i mowa zarówno o komunikacji miejskiej, jak i o problemach infrastrukturalnych miasta.
Uważamy, że jest to jeden z ważniejszych punktów programowych dla wygody, dla bezpieczeństwa, dla przyjaznego miasta naszego, dla naszych obywateli. Także tutaj zaczynamy i proszę Państwa, na samym wstępie zapowiem, to co my przedstawiamy, do czego się zobowiązujemy, to to jest naszą przemyślaną, bardzo dobrze przeanalizowaną koncepcją, którą będziemy chcieli wprowadzić po wygranych przez nas wyborach samorządowych.
PiS swoje propozycje wyceniło na mniej więcej 300 milionów złotych i będą to propozycje dotyczące np. lepszego skomunikowania Łasztowni i Międzyodrza jako terenów bardzo perspektywicznych inwestycyjnie, a które obecnie są z centrum słabo połączone.
Trasa zamkowa wygląda w ten sposób, że od wielu, wielu lat już niektórzy przyzwyczailiśmy się do widoków tutaj tych zbronień, które wystają, które są w stanie złym. Natomiast jedno, co jest ważne, jest tam infrastruktura przygotowana do tego, żeby...
Politycy uważają więc, że trasa zamkowa, która teoretycznie jest skończona, ale nie do końca, powinna znów być opracowywana technicznie, co spowodowałoby jeszcze lepsze wykorzystanie największego w Szczecinie łącznika lewobrzeża z prawobrzeżem.
W 1996 roku wybudowano, jak tutaj pan Artur Szałabawka mówił, wybudowano przęsła. Docelowo Międzyodrze miało być obsługiwane zjazdem i wjazdem również z trasy zamkowej. To jest koncepcja nowa, jak Państwo wiedzą, powszechnie się o tym nie mówi. To jest nasz pomysł na to, żeby Międzyodrze udrożnić. Pomysł prezydenta Krzystka dotyczył budowy mostu kłodnego. To jest bardzo i czasochłonna, i pewnie wieloletnia, i bardzo kosztowna inwestycja.
Politycy Prawa i Sprawiedliwości nie krytykują koncepcji założonych przez prezydenta Piotra Krzystka. Wnioski są jednak takie, że miastu potrzebne jest przyspieszenie, a dzielenie wszystkich inwestycji na części i etapy powoduje ogólny chaos. Inne propozycje dotyczą m.in. trasy północnej, obwodnicy śródmiejskiej czy zmian w ogólnym funkcjonowaniu komunikacji miejskiej. Jedna z propozycji dotyczy Gumieniec.
Jest ta kwestia, która pozwoli 40 tysiącom mieszkańców swobodnie i spokojnie, bo tramwaj jest tym środkiem transportu, który w wielu miejscach porusza się po wydzielonym torowisku. Spokojnie, szybko, bezproblemowo i komfortowo. Tramwaj również, jeżeli torowisko mamy zmodernizowane, a dzisiaj widzimy, że te torowiska w mieście są w coraz lepszym stanie, również właśnie wygodnie podróżować do śródmieścia i daje...
Skąd wziąć pieniądze na gruntowną reorganizację komunikacji w Szczecinie? Artur Szałabawka, kandydat Prawa i Sprawiedliwości na prezydenta Szczecina, zadeklarował, że jeśli jego partia utworzy rząd, a on wygra wybory, pieniądze z puli rządowej będą zasilać nasz budżet. Obietnice to jedno, a realne wykonywanie zadań to drugie. Wybory samorządowe odbędą się już 16 listopada.